Cześć, w tym odcinku pokażę Wam Starlinka, czyli zrobimy sobie w pierwszej części unboxing i zobaczymy, co jest w środku w opakowaniu, jak i również opowiem Wam o samej kwestii zakupu, jak to jest zabezpieczone, jak się chronią przed handlowaniem, powiedzmy nielegalnie tym sprzętem. W kolejnym odcinku nagram Wam, jak to montuję, jak to wygląda, jak to działa, sobie zobaczymy. Jak i również sprawdzimy, ile tak naprawdę sam Starlink pobiera prądu, co jest bardzo ważną kwestią w przypadku na przykład jakiejś awarii. Będziemy chcieli korzystać ze Starlinka, więc będziemy potrzebowali na pewno jakiejś stacji zasilania. Ja mam ich dużo w domu, więc będę mógł Wam dokładnie pokazać, ile to zużywa i jak długo wytrzyma to na naszym sprzęcie, powiedzmy takim domowym stacji zasilania, na przykład EcoFlow. Jeżeli chodzi o zabezpieczenia, na każdej paczce jest numer kit, czyli numer urządzenia, który jest przypisany do osoby, która sobie go kupiła. To samo na fakturze jest, jeżeli kupujecie od sprzedawcy, no to on na fakturze Wam też ten numer wystawi tego urządzenia. I to urządzenie jest przypisane do nas i my w pierwszym momencie musimy je zarejestrować na stronie, gdzie przypisujemy nasz adres naszego urządzenia, czyli rejestrujemy na siebie i przypisujemy sobie adres. I jednym z takich zabezpieczeń właśnie jest ten numer, który e, przypisujemy do siebie, więc nie możemy tak sobie tym handlować, bo byśmy musieli to jakoś odpiąć, nie wiem, czy przez support i dopiero wtedy sprzedać. Nie wiem, jak to, czy, jak to wygląda od tej strony technicznej, bo nie miałem z tym styczności. Natomiast, co jest bardzo ważne, e, Starlink może być wyłącznie sprzedawany w danym kraju. Każdy numer kit jest przypisany do numeru kraju, jak i również do autoryzowanego sprzedawcy. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że jeżeli byśmy na przykład kupili sobie od kogoś, nie wiem, z Indonezji czy z Ameryki naszego Starlinka, to prawdopodobnie przy pierwszym uruchomieniu nam go zablokują. Więc też nie możemy tym handlować, więc ten zakup musi być przemyślany, bo nie odsprzedamy go tak o, że tak powiem. Druga sprawa to też są właśnie sprzedawcy autoryzowani. Jak sobie wejdziecie na stronę Starlinka, tam są podani właśnie sprzedawcy, który, którzy mogą sprzedawać nam tego Starlinka. Jeżeli kupimy z jakiejś lewej strony, no to wówczas, tak jak już wspomniałem, zablokują, mogą nam zablokować konto. I jeżeli będą chcieli jakiegoś potwierdzenia też od nas, no to mamy fakturę z numerem naszego urządzenia, które świadczy o tym, że zakupiliśmy. W innym wyp-, jeżeli ktoś sprzedaje go tak na, e, że tak powiem, na lewo, no to by musiał chyba nam dać fakturę e, tego zakupu, więc sam, sam się zastanawiam, jakby to mogło wyglądać od strony, mm, jeżeli na przykład od, kogo byśmy, od kogoś byśmy odkupili ten sprzęt i chcielibyśmy go mieć na sobie. Także nie wiem, jakby to potraktowała firma SpaceX, czy też Elon.
I co jeszcze warto powiedzieć sobie, mamy wersję mini standard kit. Wersja mini to jest taka bardziej pod podróże, jest mniejsza antena, możemy ją podłączyć, sam sprzęt możemy podłączyć pod gniazdo zapalniczki, no i sobie wędrować. Natomiast ten standardowy kit, który ja dzisiaj tutaj właśnie ze sobą mam, również możemy zabrać ze sobą. To nie jest powiedziane, że jak kupimy ten, to nie możemy nim jeździć. Wszystko jest zależne tak naprawdę od abonamentu, nie od sprzętu, jaki mamy. Czyli jeżeli mamy na przykład stację zasilania i kupimy sobie standardowy kit, no to możemy jechać z nim na wycieczkę. Tutaj wszystko zależy od abonamentu, jaki wykupimy. Mamy abonament w domu i w podróży. Jeżeli chcecie na przykład taki standardowy kit sobie zabrać ze sobą i stację zasilania, no to sobie wykupujecie wtedy w podróży abonament, no i jeździcie z nim, nie ma problemu tak naprawdę. W standardowym kicie moim zdaniem jest lepszy, bo ma większą antenę, lepiej zbiera niż w tej wersji mini. I jeżeli chodzi o karton, to nie jest duży, jak widzicie. Jeżeli chodzi o wagę jego, to nie jest ciężki. Tutaj to, co Wam mówiłem, jest numer kit. Tak wygląda cały kartonik. No i teraz Wam rozpakuję. I tak, czyli mamy w zestawie nasz router, antenę, Kabel do anteny, zasilacz z kablami, tak? Ja jeszcze ku-, zakupiłem kabel płaski, też wodoodporny, też do anteny. Jak widzicie, na końcówce jest uszczelka z obu stron. Jest płaski i postaram się przejść nim, e, przez okno albo drzwi, tak żeby nie wiercić sobie w mieszkaniu. Także musiałem go kupić, on kosztuje około stu sześćdziesięciu złotych, ten ma dziesięć metrów, do czterdziestu pięciu metrów można kupić taki kabel. Jeszcze również ma takie zaślepki. Także jeżeli podobał Ci się film, zostaw mi lajka i suba. W następnym odcinku zmierzymy, ile Starlink pobiera i jak ogólnie działa. Trzymajcie się, hej!